Perspektywy, wiesz, to będzie
Pro, proszę pamiętać, że każdy... Chwileczkę, proszę zaciągnąć hamulec i dać na luz jeszcze. Proszę pamiętać, że każdy element egzaminu jest oceniany, tak? Czyli takie trzymanie rąk to nie jest prawidłowe, prawda? Ręce trzymamy odpowiednio na kierownicy. Mało tego, bardzo ważne jest, żeby przed ruszeniem autobusem na łuku, w ogóle za każdym razem przed ruszeniem, żebyśmy byli w pełni przygotowani do jazdy, czyli właśnie pas ma być zapięty, bo to skutkuje oblaniem egzaminu, jeżeli się nie zapnie pasa. No i jeszcze jeden warunek, zawsze, zawsze przy ruszaniu mamy się upewnić, czy możemy ruszyć. Czyli lewe lusterko, proszę ręce trzymać prawidłowo, lewe lusterko i prawe lusterko, tak? Musi to być wyraźne sprawdzenie, nie kątem oka. Mamy wyraźnie sprawdzić, tak? Proszę bardzo, jedziemy. Czyli jazda do łuku, jazda po łuku. Oczywiście, tak jak już mówiłem, jadąc po łuku do przodu, trzymać, lepiej trzymać się bliżej lewej strony, po prostu żeby ten łuk szerzej pokonywać. Obrys pojazdu może wyjść poza linię, koła nie mają prawa nawet najechać na linię. Jazda po łuku do przodu ma być płynna. A za chwilkę będzie kolejny błąd, proszę wcisnąć sprzęgło, ja zahamuję, proszę zwrócić uwagę w prawe lusterko. Tam jest bardzo blisko linia, prawda? Bardzo blisko. Je, to, co mówiłem, za tym słupkiem, który mijamy, tym ostatnim, trzeba troszeczkę odkręcić kierownicą, żeby wystawić obrys za linię. To jest taka zasada, po prostu ten autobus ma jedenaście pięćdziesiąt długości, tak? Jeżeli będziemy manewrować w ciasnych miejscach, gdyby tam był samochód, już by było ryzyko uszkodzenia tego pojazdu, prawda? Jedziemy dalej do przodu i proszę troszeczkę odkręcić w lewo. Również obowiązuje tutaj nas takie zatrzymanie pojazdu, żeby przód pojazdu był w odległości nie większej niż jeden metr od linii kończącego łuk.
No ale to akurat nie jest trudne, także
Yy, tak, to, to, to nie jest trudne, tylko przypominam, że na egzaminie towarzyszą nam jeszcze nerwy i wtedy najprostsze rzeczy są niesłychanie skomplikowane. I do tyłu jedziemy. Jadąc autobusem po łuku, po łuku do tyłu mamy czas pięć minut z możliwością korygowania toru jazdy.
tylko, tylko do tyłu. Nie, nie na całego.
Tylko do tyłu. Nie, jazda do przodu ma być płynna, natomiast jadąc do tyłu możemy się zatrzymywać i korygować tor jazdy.
Aha, no to fajnie.
Tak jak zrobiliśmy to za pierwszym razem.
To, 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 to fajnie.
Oczywiście nie ma też ograniczonej ilości korekt. Można ich zrobić kilka. Ważne, żeby nie przekroczyć tego limitu czasowego. Ryzykownie blisko prawej linii. I w sytuacji, gdy obrys pojazdu wyjeżdża nam poza linię, bardzo ważna jest kontrola tego lewego słupka w tym momencie właśnie. E, takie, e, taka jazda niestety nie skończy się zdaniem egzaminu, e, dlatego że auto na łuku ma jechać tylko do tyłu. Do przodu nie może podjechać. Jeżeli wykonujemy manewr jazdy do, do tyłu, to nie możemy autobusem huśtać, prawda, do przodu, do tyłu, do tyłu. Możemy się zatrzymać i zrobić korektę, ale jeżeli jedziemy, to tylko do tyłu. Stop, stop. W tym momencie na egzaminie, ponieważ pomyliły nam się już kierunki troszeczkę i uciekł nam autobus, w tym momencie na egzaminie lepiej nie ryzykować jadąc do tyłu i próbować wyprowadzić auto z tego, żeby nie wjechać na linię. Warto zrobić korektę w takiej sytuacji. Mamy prawo zrobić korektę. Proszę zrobić korektę. I przypominam tylko, że korekta to jest półtorej do dwóch metrów do przodu, nie dalej. Czyli trzeba mocno w lewo, proszę w lewo, mocno w prawo, żeby uciec od prawej linii, szybciutko, mocno w prawo, jeszcze w prawo, jeszcze. Prostujemy koła, prostujemy koła. Warto wyprostować koła, bo przy takim manewrowaniu może się okazać, że nie wiemy, gdzie te koła są, czy mamy skręcone, czy nie. Dlatego warto je wyprostować. I dalej kontynuujemy manewr. Oczywiście nie są jeszcze prosto, ale to nam wyjdzie za chwilę. I jedziemy do tyłu. I prostujemy. Pro, nie, w lewo. W lewo. Jeszcze jeden obrót szybciutko. W lewo jeszcze jeden obrót. Jeszcze w lewo. Jeszcze w lewo. Teraz są dopiero wyprostowane koła. I nic, przesuwamy auto na lewą stronę. Na lewą stronę. Ustawiamy samochód równolegle na lewe lusterko. Lusterka pokazują troszeczkę inaczej. W prawej jest inaczej, w lewym jest inaczej. Dlatego ustawiamy na końcu, ustawiamy autobus, kończąc manewr, ustawiamy autobus już na lewe lusterko. Przypominam o tym zatrzymaniu nie dalej niż jeden metr od linii. Jak pan ocenia?
Ja to oceniam trochę kiepsko, w tym tylnym lusterku to widać.
No innych nie mamy.
Spróbujmy.
Manewr kończy się zawsze zaciągnięciem hamulca. Tak, jeżeli mamy pięć minut, przypominam, jeżeli oceniliśmy, że źle zatrzymaliśmy się, to możemy skorygować ten tor jazdy i jeszcze raz cofnąć. Natomiast jeżeli zaciągniemy hamulec, to już jest koniec manewru. No niestety za daleko się pan zatrzymał.
Bo teraz tylko na tylną oś patrzyłem, nie na tył, tylko...
To możemy skomentować.
Oczywiście to zatrzymanie niestety też jest nieprawidłowe, dlatego że do linii kończącej no, brakuje ze trzy metry nam tutaj brakuje, także niestety manewr jest niezaliczony. Sama jazda po łuku jest dosyć dobra, jak na pierwszy raz rzeczywiście bardzo, bardzo dobrze, z tym, że za blisko, ryzykownie blisko prawej linii, ryzykownie blisko, troszeczkę dalej. Nie ma potrzeby, żebyśmy się trzymali tak blisko prawej linii, tak? No to przystępujemy do kolejnego ćwiczenia.